Witamy Was w kolejnym odcinku naszego cyklu Kibicowski Świat. Dziś zapraszamy Was na małą wizytę do Niemiec, a konkretnie do Hamburga. Opowiemy Wam o klubie Sankt Pauli.
Das Herz von Sankt Pauli, das ist meine Heimat in Hamburg, da bin ich zu Haus.
Historia. Klub został założony w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w jednej z hamburskich dzielnic, jednak jego początków możemy doszukiwać się już w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Wtedy to bowiem powstała pierwsza luźna, nieformalna grupa futbolowych entuzjastów Hamburg Sankt Pauli Turnverein tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku Amandus Wirth wygrał spór o kolor podstawowego trykotu klubowego, który do dziś pozostaje w użyciu. Od tego czasu to brąz i biel są właśnie oficjalnymi kolorami klubu. W swojej długoletniej historii Sankt Pauli wyróżnia się brakiem sukcesów, no chyba że za sukces liczymy mistrzostwo drugiej Bundesligi czy promocję do Bundesligi. F C Sankt Pauli nie ma aspiracji ani parcia na czołowe lokaty. Dla nich liczy się przede wszystkim atmosfera, mecz to dobra zabawa. No ale zacznijmy od początku i wyjaśnimy być może dlaczego tak właśnie jest. Sankt Pauli to jedna z dzielnic Hamburga. Dosyć niezwykła, gdyż to w niej znajdują się liczne domy publiczne, kasyna czy inne, nazwijmy to, rozrywkowe miejsca. To właśnie w latach sześćdziesiątych w jednym z klubów w Sankt Pauli zadebiutował zespół The Beatles. Dla kontrastu możemy dodać, iż w tej rozrywkowej dzielnicy znajduje się polski kościół katolicki pod wezwaniem świętego Józefa. Ten jakże ciekawy miks powoduje nietuzinkową i bardzo wyjątkową atmosferę przy meczach na stadionie Millerntor. F C Sankt Pauli do lat osiemdziesiątych nie wyróżniał się niczym szczególnym. Był normalnym, tradycyjnym klubem. Jednak pod wpływem wydarzeń na niemieckich boiskach w latach osiemdziesiątych zaczął stawać się opozycją dla prawicowych kibiców, głównie lokalnego Hamburgera S V. To właśnie kibice niepopierający prawicowych chuliganów zaczęli przychodzić na mecze Sankt Pauli. Z początku była to dosyć mała liczba fanów, bo około tysiąc sześćset osób. Jednak z czasem ta grupa rozrosła się do ponad dwudziestu tysięcy aktywnych karnetowiczów.
Kibice. Kibice brązowo-białych są z nim złączeni wyjątkową więzią. To dzięki zasadzie pięćdziesiąt plus jeden obowiązującej w Niemczech F C Sankt Pauli jest tak jakby własnością kibiców. To oni wybierają ludzi do rady nadzorczej, która podejmuje decyzje w klubie. Duża część fanów aktywnie działa społecznie na rzecz pomocy wszystkim potrzebującym. Kibice prezentują bardzo antyfaszystowskie poglądy. Wyznają zasadę Kein Mensch ist illegal, czyli nikt nie jest nielegalny. Wspierają osoby L G B T, ogólnie są przeciwko wszelakiej dyskryminacji. Fani wyrażają skrajny pogląd, są to typowi kibice against modern football. Na meczach panuje bardzo ciekawa atmosfera, są racowiska i inne elementy kultury ultras. Ciężko jednak dostać bilet na mecz, gdyż grupa ponad dwudziestu tysięcy karnetowiczów skutecznie uniemożliwiła nasze wejście na stadion. Tak było przed pandemią w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Na marginesie dodamy tylko, że udało nam się być jeszcze przed samą pandemią na derbach Hamburga, z tym, że na stadionie H S V. Powracając do Sankt Pauli, większość miejsc na stadionie to miejsca stojące, typowy old school. To jak dobrze ma się współpraca na linii klub-kibice, niech udowodni fakt, że kiedy F C Sankt Pauli chciał powiększyć trybunę, to wyemitował obligacje dla fanów, którzy bardzo chętnie je kupili i dzięki temu udało się dokonać inwestycji. Sam stadion jest bardzo ciekawy, jest na nim mnóstwo politycznych grafów, a jego pojemność wynosi prawie trzydzieści tysięcy. Wracając do aktywności społecznej, kibice wyrażając swoje poglądy są bardzo czynnymi aktywistami. Fani z Hamburga pomogli założyć uchodźcom drużynę piłkarską o nazwie Lampedusa Sankt Pauli. Sympatycy klubu z Hamburga organizują także różne demonstracje czy warsztaty dyskusyjne podejmujące trudne tematy. Klub rozkręcił projekt Kiezhelden, bohaterowie dzielnicy, w ramach którego pomoc może dostać każdy, kto tylko spotkał się z wykluczeniem czy inną niesprawiedliwością społeczną. Jako ciekawostkę można podać, iż aktywista mieszkający na skłocie Volker Ippig był pierwszym bramkarzem klubu, zaliczył ponad sto występów, jednak zamiast dalszej kariery zdecydował się na wyjazd do Ameryki Łacińskiej, by pomagać ubogim. Wartym odnotowania jest także symbol Sankt Pauli, którym jest piracka flaga zwana Jolly Roger. Pojawiła się ona dzięki jednemu punkowi, doktorowi Mabusowi, i szybko stała się symbolem kibiców. Na marginesie pub kibiców Sankt Pauli także nazywa się Jolly Roger. Wśród piratów nie ma jednej grupy ultras, jest wiele aktywnych grup, takich jak Ultras Sankt Pauli, Nord Support z Nordkurve czy Last Minute oraz Skinheads z Gegengerade, kończąc na Ultras z Haupttribune.
Kosy i przyjaciele. Naturalnym przeciwnikiem F C Sankt Pauli jest ich lokalny rywal Hamburger S V. Wraz z nim tworzą tak zwane Stadtderby. Klub ma jeszcze na pieńku z kilkoma bardziej prawicowymi ekipami z byłego N R D, mianowicie z Hansą Rostock oraz Dynamem Drezno. Ci pierwsi uważani są za bardziej prawicowych, to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w Rostocku doszło do podpalenia domu dla azylantów, a na przykład w dwa tysiące dziewiątym roku po zadymie aresztowano pięciu fanów. Wartym odnotowania jest też fakt, iż w związku z zachowaniem kibiców D V B postanowiło ukarać kibiców Hansy zakazem wyjazdowym. Włodarze Sankt Pauli się zgodzili, jednak ultrasi z grupy Ultras Sankt Pauli rozpoczęli blokadę trybuny Südkurve. Protest ten niezbyt się udał, gdyż ultrasi z grupy, co ciekawe, zostali wygwizdani i zwyzywani od e, nazistów, czy nawet e, popularnego słowa e, angielskiego na N, określające osoby ciemnoskóre, przez uważających się za bardzo tolerancyjnych i walczących z dyskryminacją kibiców innych kibiców Sankt Pauli. Szczególną przyjaźń kibice Sankt Pauli posiadają z Celticiem. Ultrasi z Sankt Pauli mieli wielki wpływ na drużynę ze Szkocji, ucząc ich, powiedzmy w cudzysłowie, ultraski. Powstała nawet piosenka o przyjaźni pomiędzy klubami. Warto wspomnieć, iż lokalny rywal Celticu, Rangersi, mają zgodę z H S V.
W Niemczech Sankt Pauli ma zgodę z Babelsbergiem oraz Bayernem Monachium.
Na dziś to wszystko. Mamy nadzieję, że odcinek o Sankt Pauli Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o kibicach Sankt Pauli, bo jest to z pewnością ewenement na scenie, nawet zachodniej scenie ultras w Europie. Piszcie w komentarzach również, jakie ekipy chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i koniecznie zostawcie łapkę w górę pod filmikiem. Dzięki bardzo i pozdrawiamy.